Trochę zgniotłam, jak jechałam na motorze. Co to? Z rana sushi? Jest Mikelek. Jak fajna woda?
O Jezu, jakie gorąco.
O, dziękuję.
Kurde, jabłka za tysiaka.
Jakie ciastko. Kurczę. Przyjechaliśmy na budowę i zobaczcie, tutaj konstrukcja jakaś. O wow. Ale ekstra.
Nie.
Mm. Ale się cieszę, jak to już zaczyna fajnie wyglądać. Mikelek wrócił z miasta z lampami.
Nie udaj ich.
Mikel flagę zamówił. Widzicie? Co ten Mikelek zamówił?
No trochę za duże.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z wami w kolejnym vlogu. I jesteśmy właśnie w cukierni, bo kupujemy tort dla naszego nowego kucharza Abdula. Bo ma dzisiaj urodziny. On nie wie o tym, że robimy dla niego niespodziankę. I takie chcemy wprowadzić, że dla naszych właśnie pracowników to, że właśnie będą takie...
Torty?
No zobaczcie, tutaj piesek sobie leży. No, jesteśmy w cukierni.
Plaży.
Tam można zobaczyć, jak oni tam robią coś. No, więc tak. Mogę wam pokazać.
Dobra, to może na drugą stronę Ameryki.
Mogę wam pokazać, jak tutaj pyszności mają. Tutaj też kiedyś był tort robiony dla mnie. No, fajnie.
It's good?
Wow!
Ndio, ndio. Nzuri.
Asante.
Proszę sana.
<laughs>
Asante sana.
Czekaj, tutaj akcja. Trochę zgniotłam, jak jechałam na motorze.
A, to ty. Myślałem, że ja.
No pewnie tak, pewnie ja. Posłuchali szef kuchni. Szef. Szef.
Szef?
Szefu, szefu. I czekamy teraz na resztę. Idzie Antonio. Dziodzio. Henry idzie. <laughs>
Ej, a robimy tak z tymi łyżkami, tak jak...
No to możesz im powiedzieć. A co tam temu powiedziałeś, że ma przyjść zaraz?
Nie, właśnie nic nie powiedziałem.
Aha.
No bo czy będziemy gotowi już?
Dobra.
Bomba, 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 Thank you so much. Thank you. Can you can dance, yeah? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you.
Juhu! Abdul! Sto lat niech żyje, żyje nam.
Ej, teraz poduszkę to szło. Thank you, thank you so much.
Karibu, karibu.
Thank you so much.
Karibu sana.
Mm.
Ej, patrz, fajną ma koszulkę w słonie? To ode mnie prezent za Co?
Looking good.
A, nagrywam.
Nzuri sana.
Zobaczcie.
Ja już dam.
Jaki torcik.
Oh, two for you.
<laughs> Co tutaj się dzieje? Drzwi przekładamy tutaj i rezygnujemy z tych tutaj drzwi, bo w sumie i tak nie są używane. Michael tutaj dalej działa z bateriami, ale zobaczcie, sam geniusz robi wszystko. Tak to wygląda.
No, brakuje mi kilka rzeczy. No ale podpiąłem to do tego już. Tam idzie następny. Bo to musiałem swoje zrobić z tego. I te później podpnę. No, bo ten mi brakowało, nie?
Jesteś geniuszem.
Masakra.
<laughs> No. Zobaczcie, co nam się w Padzie tutaj otworzyło. Taki sklep też jest w Stone Town i właśnie kojarzę to miejsce, tylko jak zawsze wchodziłam. Już pamiętam dziesięć lat temu, żeby się tylko ochłodzić, bo zawsze klima na fulla. No ale tutaj właśnie ten sklep jest znany z tego, że jest drogi. Ale fajnie, że to się wszystko tak rozwija na tym Zanzibarze i nawet w Padzie teraz. Fajnie, fajnie. No. Zobaczcie, tutaj kiedyś była supa duka.
Co? Super dupa?
Nie, supa duka, a teraz tam jeszcze... E, o, coś tam się już otworzyło. Aldo. Idziemy tam? Padzie Plaza. Się rozwija ten kurczę Zanzibar.
Właśnie
Co to? Z rana sushi?
Zmieściło się?
Mhm, dziękuję. A ja montuję.
Ale lepsze jak takie dziwne.
Mhm.
Jesteśmy dziesięć kilometrów od nas w Błodziu. W sumie to nie wiem, czy już to nie jest Dongły, ale zobaczcie, też inaczej to wygląda, ale jak biało, nie? Idziemy dzisiaj z Michelkiem pokąpać się w jaskini, także zapraszamy. Jesteś?
Jestem.
Ale dzisiaj ciepło. Zobaczcie, jak tutaj zrobię. Ja jestem w ogóle tutaj pierwszy raz. Pierwszy raz tu jestem, ale jesteśmy w Padzie. Mambo!
Aż w ogóle nie czuję tego ciepła.
No.
Mamo.
Jest Mikelek. Jak fajna woda? Mikelek przed chwilą skoczył.
Idziemy, ten, idę po gogle. Sprawdzę, jak głęboko tu jest.
A gdzie są? Król ma.
Tam chyba też są, nie?
Ale fajnie było się ochłodzić. Bardzo przyjemnie. Także idziemy teraz na soczek. Można nawet tutaj zabrać sobie czy właśnie buty, czy kamizelki. O, nawet maski są. Także fajnie, polecam. Tutaj przed wejściem jeszcze są prysznice. Fajnie, tutaj jest jeszcze takie miejsce, gdzie możecie sobie pochillować. I tam jest restauracja. I już szukamy wszyscy Mikela, a Mikel już gdzie? W restauracji. I mnie woła. <laughs> Zobaczcie jaki. A wszyscy cię szukają.
Z pięćdziesiąt metrów tutaj czekam na was pięć minut.
No, a wszyscy cię szukają.
No przecież mówiłem, że idę.
Nie. Komu?
Daj telefon, proszę.
A, jeszcze tutaj na górze jest miejsce. Więc chodźmy zobaczyć.
A, a co ona będzie chciała do picia?
Fajnie.
A to zamówię sobie, co?
Uuu, jak ładnie. Dobra, chodźmy na górę zobaczyć.
Tu nie ma nic.
Tu nie ma nic.
No idziemy na dół. Myślałem, że fajnie coś tutaj. A w ogóle patrz, wszystko jest zablokowane.
No.
Jakby poszli piętro jedno do góry, to by było wszystko tak otwarte, fajne.
<laughs> Dobra, na górze nie ma nic. Zobaczcie, Paje Plaza. I tutaj nowe sklepiki są. Tronik, to jest Michaela ulubiony sklep. <laughs> Z lampami, wiecie, elektryka i tak dalej. To jakieś z pamiątkami, tam jakieś ubrania. Na końcu wiem, że jest jakiś supermarket. Zobaczcie, jak to się wszystko rozwija. Jesteśmy na głównej drodze. Tam byliśmy ostatnio właśnie, tam sklep z pamiątkami.
No ten mi się podobał.
No.
Tak, świnia. Jest Timon i Pumba.
Mhm. No.
A tutaj są już takie... O Jezu, jakie gorąco. Jak wiatrak wyłączyli. A to jest ten Zuri.
Tak.
No, widzisz, te Zuri to wszędzie się
To jeszcze nie otworzyli, ale pewnie tutaj będzie jas. Sądzę tak właśnie po kolorach. O. I sklep. Mikelek już oczywiście jest w środku. O, dziękuję.
Kurde, jabłka za tysiaka.
O.
To już wiemy, gdzie Amina ma handlować.
No. Kurczę, jakie pyszności. Pieczywo.
No.
Nie jest tak drogo.
A się.
Kurczę.
No niektóre rzeczy drogie.
No drogie, niektóre tak, ale... Wow. Jaki sklep. Ciastka. Sery, kocie sery.
Są sery?
No.
O. Daj mi telefon.
Uuu, słoiczki są nawet takie tutaj. Trzeba zapamiętać, co tu mają. O, no takie już ściereczki, ja ich tyle szukałam. Uuu, jakie ciastka. Kurczę. Ale się rozwije to padzie. Ja cię kręcę. Jaki sklep. Przyjechaliśmy na budowę i zobaczcie, tutaj konstrukcja jakaś. Zaskoczyli mnie. Zobaczymy, jak to będzie. Byli też hydraulicy, zamontowali już e, umywalki tutaj. Kocie, jest już woda, można już używać?
You see everybody looking for him, watching for him. That's why he was so busy.
Kocie, można już używać wodę?
No jest na wodę?
Tak, pierwsze użycie, proszę.
No to spróbuj.
No ty. Wow!
Uh, jak prysło. No.
Juhu!
It's going. Ready, ready.
Wow! Zobaczcie, Mikielek montuje mi zasłony.
Juhu, mamy zasłony. Ale fajnie, jeszcze na tej stronie, ale pole, pole, nie od razu już ją zbudowano. Co tam masz?
Dziękuję, że jesteś zawsze i wszędzie. Jak Bóg.
O, <laughs> Jezus. Mikelek codziennie czyta.
Ja też jestem Bogiem.
Uświadom to sobie sobie.
No.
A ja oglądam vlogmasy Andziaks. I montuję mojego vloga. Znaczy nie vloga, mój filmik. Juhu! O wow! Ale ekstra.
Nie?
Mm.
Wyobraź sobie codziennie dostawać sushi.
Oż kurde. Ekstra. Nie no. Stwierdziliśmy z Michaelem, że nam mało i domówiliśmy sushi. Bo stwierdziliśmy, że resztę zjemy rano na śniadanie. Wiem, że jesteśmy okropni, ale to jest takie pyszne. Uuu, coraz lepiej to wygląda, zobaczcie. Tutaj zasłonili panowie ścianę. Ale wow. Fajnie, fajnie, cieszę się. Wiadomo, jeszcze trzeba to pomalować i tak dalej. Teraz tutaj robili. Ale fajnie, fajnie. Ale się cieszę, jak to już zaczyna fajnie wyglądać. No wiadomo, że to jeszcze trzeba wszystko, wiecie, dociąć i tak dalej. Ale zobaczcie. Ale fajnie, fajnie, cieszę się. Potem jak skończy Mourinho Bar, to jeszcze zrobi sufit na górze. No i czekamy na meble. Nie wiadomo, kiedy panowie zrobią. No, a tutaj też już zaczęli robić. Ale fajnie, fajnie. Rozumiecie, że tutaj będzie bar? Będziecie mogli przyjść, zamówić coś. Ale ekstra. Mikelek wrócił z miasta z lampami. Ile tych lamp kupiłeś?
Nie wiem. How many lamps we buy?
Kumi na yeah, it's like about kumi na tatu, kumi na mbili.
Tatu?
trzynaście?
Trzynaście kupiłem.
No nieźle, dobra, to idę po chłopaków.
No.
<laughs> Nasz tunel jeszcze nie gotowy, ale dzwonił do mnie, otworzysz bramę? Już się robi.
Down, yeah?
Down here.
Yeah.
Meble, znaczy stoły.
I put uh, at the end of the restaurant.
Yeah.
Idą panowie z blatem. Uuu.
Geuza hivi kidogo sasa.
Go this way, go this way, go this way, around.
Tylko żeby się nie przewrócili. Mikel musi sobie sprawdzić, czy w tym miejscu będzie ok taki większy stół, czy go przecinamy na pół.
Yeah. Yeah, perfect.
Dobra. Teraz będę jedną ręką. Ten baner do strony. Patrzcie, jaki jest wielki. Co to Michael zamówił?
I can do kamera.
O, naomba tafadhali.
Oh, yeah.
Nzuri sana.
Yeah, yeah.
O Jezus, jakie to wielkie. Michael flagę zamówił. Widzicie? Co ten Michelek zamówił? Oż kurde.
Haya bwana vipi? Jana nikasema kupigia. Imeenda hivi.
Takie coś zamówiłeś? Takie chciałeś?
Milioni tatu na laki sita.
Chyba trochę za duże.
Michael, is it made in Stone Town?
Yeah.
Dar es Salaam.
Yes.
From Dar es Salaam? So where are you shipping this?
Uh, plan was to go from there, but it's uh, very big.
To be where? Here?
Pomiary poszły nie tak.
Yeah. On a stick going down.
So hili si gala la nini? La taka hili. Ndilo hili. Ndilo, ngoja nichukue namba zao. Michael?
Gdzie jest the
Michael?
Yeah?
I'm going to take a number for these people. Ah, for the truck.
Poa.
I to tyle w dzisiejszym vlogu. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!